Krwawie Skacz z nami.
Czerwone. Nie zauważyłem.
Nikt nie leci, gówno w dupie chlupie.
Halo, Wenek, nie.
No co no? Ale co? Ja, co?
Na cheatach, widziałem to.
Co? Ale basik, nie?
Proszę mnie, jak skończycie.
Ty Jezusie święty.
No.
No gościu do mnie na wózku inwalidzkim podjechał.
Jest upośledzona i co?
Uuu.
Zajebiście.
Jezus. Ale się zimno zrobiłaś.
Nie, pierdol, super było.
No to ciocia, teraz twoja kolej.
Ja wymasterowałam tą umiejętność. <clears throat> Mniej więcej tak. Jest zajebiście.
Co to Jak taki pies obronny.
Ona jest kotkiem.
<laughs> U sąsiada.
No, bo ja jestem kotem. Kurwa.
Discorda, gdzie są opętani ludzie i zacząłem grać na jakimś... Nie podkopuj mnie, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Tak się nie da. Bez nożyc ani bez prędkości się nie da. Play. No!
A ty wiesz, że ja po tej idę, nie? Nie?
No ja też się idę uczyć!
Poślizgnęłam się.
No super, ja też się poślizgnęłam. My ich obiłyśmy, a on sobie przyszedł i dobił. Jezu, to w ogóle nie jest robota, co robota. Nie wiem.
Nie. Ale rozwalimy ich.
Co to było?
Dipsy zrobiła loadami.
Nie. Zdecydowanie nie.
Czemu? Którą serce klęka, wiem. Nie wyrwę się.
Jest tutaj głębiej!
4. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie? Chyba ktoś tutaj umarł.
Tego nie było, tego nie było, tego nie było.
Niestety, ale to widziałem.
Cicho, nie, tego nie było.
Melka. Mela. Mela.
Jezusie święty.
Zobacz, green!
Co wy robicie?
Trzeci. Trzy villagery.
Co?
Płaczę się.
Ej, czajcie, że Wenek jeszcze żyje i ten? O Boże.
No wiem, on powiedział, że on się chowa, żeby, bo idzie ze dwóch, idzie robić, no.
O Boże.
Na porządku musi być.
Idziemy zaraz na taba?
Yeah.
Brawo, Gru. Klipet, klipet.
Klipet, klipet.
Klipet.
Nie będziecie się ze
To jest...
Daj, wy, N, E, Cox.
Nie. Morda, ale ja wiem, kto to jest Wenek, ale i tak tak uważam.
Kurde.
Co?
<laughs> Dobry jest.
Jak mnie zna?
Wenek jesteś sławny.
Chłop mnie zna.
Chyba także sądzę.
Co to jest?
To jest kurwa.
Kto to był?
Coś.
Po co? Po co?
Kto to robi?
A i kogo się mama wkurzyła?
Chłopca tam.
Ja ci zaraz pokażę, jak się drze mordę.
Chłop tam. Ja mu niszczę przed twarzą łóżko, on celuje we mnie z łuku. I nie może strzelić.
Ty.
Widziałeś to?
Tak.
Ja nie wiem, co...
Nagrałem, nagrałem. O, my też tak samo. Nagrało się. Chciałeś do domu.
Jako panowie. Muszę tutaj przyjść.
Okej.
Mam mnie tam.
Dawaj.
Ja poczekam, bo on tutaj przyjdzie, ja dam TNT i go wystrzeli.
On itemy kupuje teraz.
Go.
Co oni? Kurde, oni się boją cię.
Dis, patrz, lecę do ciebie.
O kurde, ale dał.
Patrz, patrz, patrz.
Co on robi? Co on robił?
No nie bij go, nie! No jak?
Co ty, Benek, nie...
Padam, no. Pumam, pumam.
Co on robi, no?
A, czekaj.
Kurde. Ale zerwał.
Nie mogę, no. Lecą bomby.
To ja byłem.
Mam, zniszczyłem.
Ej, ja tutaj wszystko rozwaliłem. Oni mieli całe rozwalone i ja rzuciłem chyba im tam 3 TNT i 3 firebole.
Zabiję tego pieska. Zabiję wszystkich sam na pół sero serca. To jest w ogóle jakaś laska, to ją zabijesz, dawaj, ona nie ma rąk. <laughs> Nie mogę, no.
Ej, nie pozwolisz mi na sen.
Widziałeś to?
<laughs> Widziałem.
Mam.
Siema.
O, Ale Maćki. Jakie boty!
<laughs>
Co on zrobił?
Wyciąłem, wyciąłem. Beka, bo jakby tak było.
Nie, ja nie mam flaszy w ogóle. Aha, dobra. Tylko 23 minuty, no to.
Przesuń się, przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Mister podobno
<laughs> Patrz.
Odkopał go.
Patrz. Czekaj, może zdążę.
Ej, kopię. A to nie przejdzie.
Patrz.
Zginie.
Nie no, już miałem drabinkę kupywać. Już miałem.
Ta, on syknie, weź daj spokój, on pacyknie perłę.
Nie umie cykać nawet.
To jest mega trudne.
<laughs> Debil.
Gdzie on jest? A.
Spadł.
Tam drugi. Czemu go w ogóle widać? On jest...
Bez...
Co? Ja to... Czemu on to skoczył?
Tarpa piątkę.
Ta! Spadł! Strapowałem go.
Nice. S-win. Chodź tu jakoś Steve'ka.
Jezu, co zrobiłem. Aha, bo... Patrz, co się stało, Wanek.
Aha! Aha!
Bedrock?
<laughs> Admin! Admina, zostaw, patrz. <laughs> Easy? S win?